Nie spodziewałem się, że w drugą rocznicę wyborów październikowych z dwudziestego trzeciego roku powoływać się będę na Zandberga. A dzisiaj rano o dziesiątej w Sejmie to i Zandberg dołączył do, a przecież współtworzył, jeśli chodzi o swoje głosy, tę koalicję trzynastego grudnia, dołączył do potężnych krytyków Tuska i jego, jego rządów. On z kolei mówił następujące rzeczy.
Sześć tysięcy naukowców podpisało się pod dramatycznym apelem. Dramatycznym apelem o to, że jeżeli nie podniesiecie nakładów na badania podstawowe, na infrastrukturę naukową, to wiele dziedzin polskiej nauki będzie po prostu zagrożonych. To nie chodzi już tylko o utratę talentu, chodzi o zdolność do prowadzenia badań naukowych w kluczowych dziedzinach, kluczowych także dla polskiej gospodarki. Przeznaczyliście w budżecie, jeżeli spojrzeć na to, jaki jest udział wydatków na naukę, badania i rozwój do produktu krajowego brutto, jedną z najniższych kwot w dwudziestym pierwszym wieku. To jest polityka antyrozwojowa i ją trzeba zmienić.